Witam Was w 27. Girl Talku. Jak zwykle przygotowałam sobie coś do picia i Wasze pytania, no i zaczynamy. Jeśli chcecie porzucić swoje pytanie do następnego girl talka, to zapraszam Was na Instagrama, bo tam na Insta Stories mniej więcej raz na miesiąc, raz na dwa miesiące. Wrzucam okienko, no i potem stamtąd biorę właśnie Wasze pytania. I też na niektóre pytania odpowiadam na TikToku. Jak co, to linki do wszystkiego macie na dole. Zapraszam Was tam. A tymczasem przechodzimy do pierwszego tematu. Pierwsze pytanie to: jak działać w internecie, jednocześnie nie spędzając miliona godzin przed telefonem? Hmm. To jest ciekawe pytanie, no bo ja, jako osoba działająca w internecie już od chyba 7 lat 6 albo 7 lat, Rzeczywiście przechodziłam bardzo różne fazy, no i tak z perspektywy czasu myślę, że najłatwiej jest działać w internecie wtedy, kiedy twoje życie takie realne też jest ciekawe, też jest fajne i masz po prostu też inne zajęcia niż tylko ten internet. Kiedy całym Twoim zajęciem jest robienie filmików, zdjęć, TikToków, whatever, a potem wstawianie tego i czekanie na reakcję odbiorców, to z tego robi się taki pełen niepokoju nawyk ciągłego odświeżania i sprawdzania, czy aplikacji do sterowania YouTube'em, czy komentarzy, skrzynki z wiadomościami i. Jeśli to jest jedyna rzecz, która cię w życiu jara i z której czerpiesz takie swoje, taką swoją pewność siebie i potwierdzenie, że jesteś spoko, no to wtedy właśnie moim zdaniem siedzi się w telefonie cały czas. Natomiast mi bardzo pomaga właśnie w takim zachowaniu balansu to, że idę pobiegać, idę na trening. Idę na spacer z psami, z moją bestią, robię różne rzeczy z Michem, z różnymi znajomymi i sama. No i przez to nie jestem dokrojona do telefonu, bo to jest tylko część mojego życia, ale moje życie też jest fajne, ciekawe poza tym. I myślę, że na to też nie ma jakiegoś jednego sposobu, że tak naprawdę każdy internetowy twórca musi swój balans sobie wyczuć na przestrzeni lat działalności, ale well, jeśli Wy działacie w necie, to jestem też mega ciekawa, jak to działa u Was i, i co się u Was sprawdza, więc dajcie znać w komentarzach. Kolejne pytanie jest od Moniki. Monika zapytała, czy masz też tak, może, że pomimo super życia brakuje wsparcia i aprobaty rodziny? Hmm. Bardzo grube pytanie i znowu jest to kwestia, która u mnie się na przestrzeni ostatnich lat z roku na rok Zmienia i to, to wygląda inaczej, więc może zacznijmy od początku. Moja sytuacja rodzinna jest taka, że mniej więcej 4 albo już nawet 5 lat temu postanowiłam, że zrywam relacje z rodzicami. Ech, to jest bardzo complicated, więc tu nie ma co gadać o szczegółach, no ale e, nie układało nam się bardzo. Pierwsze dwa lata to był fucking dramat. Po prostu dramat. Ja byłam w takiej wręcz żałobie po, tym, że po, tych, po tych relacjach, ale też w takiej żałobie, że straciłam całe to przyszłe życie, które sobie wyobrażałam, że będę miała. No bo miałam gdzieś tam takie wyobrażenie, wiecie, ja, moja rodzina, z roku na rok rodzina coraz większa, bo tu rodzeństwo będzie miało jakiegoś tam chłopaka, dziewczynę, może ktoś będzie o dzieci jakieś ten. No i wyobrażałam sobie te najbliższe 40-50 lat swojego życia w takiej właśnie fajnie funkcjonującej jednostce rodzinnej. No i to wszystko na raz straciłam, łącznie też z tym poczuciem bezpieczeństwa, które płynęło z tego, że no jednak ci rodzice zawsze byli. No, i nieważne jak ja się czułam w tych relacjach, ale jednak było takie poczucie, że no dobra, oni są. Więc przez pierwsze dwa lata moje życie wcale nie było super, bo byłam absolutnie załamana. No i bardzo brakowało mi wsparcia rodziny i takiego poczucia bezpieczeństwa, które wypływa z tego, że jest się częścią jakiejś większej grupy. Akurat aprobaty rodziny w ogóle mi nie brakowało, bo my jesteśmy tak innymi ludźmi, że ja wiedziałam, że. Robiąc swoje, nigdy nie dostanę ich aprobaty, i przez wiele lat dostosowywałam się do nich, po prostu, yy, wiecie, wkładałam to, to kółko, którym jestem, w ten ich kwadrat i dociskałam się tam, tak jak oni chcieli do foremki. I tak dużo mnie to kosztowało, że miałam już absolutnie dosyć ich aprobaty, dlatego akurat tego mi nie brakowało. No i potem zaczął się rok trzeci. Kiedy poszłam na terapię, no i wtedy rzeczywiście zaczęłam po tym wszystkim dochodzić do siebie i jakoś tak zrozumiałam, że poczucie bezpieczeństwa można sobie też zaopiekować w innych relacjach. No i właśnie wtedy zaczęłam mieć przyjaciółki, takie prawdziwe, a nie tylko takie tam kumpele, chociaż kumpele oczywiście też są super, ale zaczęłam mieć takie relacje, w których ludzie serio mnie znają, w których ja się powoli, powoli uczyłam odsłaniać, ufać i iść po wsparcie. No, i rzeczywiście w ciągu tych ostatnich trzech lat już bycia w terapii i takiego świadomego opiekowania się tymi potrzebami, mam bardzo, bardzo rzadko takie tęsknoty za rodziną i za tym wsparciem i, i za jakimś takim poczuciem bezpieczeństwa, bo fajnie sobie to już wyrównuje w innych relacjach. No i dalej, nie mam żadnej potrzeby aprobaty rodziny, bo ich aprobata kosztuje. Za dużo więc jakby tego totalnie, totalnie nie mam i mam takie ogromne uczucie szczęścia, że mam tę wolność, aby nikomu nie kłamać, nikomu się nie tłumaczyć, tylko po prostu robić swoje, myśleć swoje i no tej swobody, ta swoboda jest warta tego wszystkiego, co przeszłam i tych strat i no i też zmagań. I myślę, że w tym wszystkim najtrudniejsze dla mnie są okresy, przynajmniej dotychczas były okresy świąt. Jakoś w święta zazwyczaj odpala mi się właśnie takie coś, że to jest jednak taki czas, aby spędzać go z rodziną. I jakoś tak do no teraz jeszcze czasami robi mi się przykro. I nawet pomimo zerwania relacji parę razy byłam u rodziców na święta. Oczywiście to był absolutny dramat. I zawsze żałowałam, że tam poszłam. Po godzinie z Michałem wychodziliśmy. No więc teraz też mam coś takiego, że już nawet na te święta do nich nie idę. I wiem, że to jest dla mojego dobra. A ten taki wewnętrzne uczucie takiego bólu, straty opiekuję sobie po prostu rodziną Michała. Przytulę się do mojej teściowej, przytulę się do teścia, pogadam z nimi. Oni też są właśnie taką rodziną, która mnie bardzo ciepło przyjęła i też fajnie, fajnie opiekują się tą moją potrzebą. No więc myślę, że da się to zrobić. Zdecydowanie nie jest to łatwe, ale jeśli zna się te swoje potrzeby i szuka się różnych sposobów, aby. To zaopiekować, to, to się da. No tylko, że to był właśnie proces, który zajął mi 4-5 lat, więc to też nie jest tak od razu e, łatwo. Well, zmieńmy na chwilę tematy na trochę lżejsze. I tutaj Marta. Zadała fajne pytanie. Czy często zmieniasz sera, kremy, które mają podobną funkcję, czy lepiej stale używać tego samego? Więc moje podejście jest takie, że ja nie lubię mojej skóry stresować, a zmiany zawsze są stresujące nie tylko dla człowieka, ale też właśnie dla skóry. Więc osobiście preferuję bardzo rzadko zmieniać produkty i głównie, no głównie trzymam się tego samego latami. Oczywiście, czasami z ciekawości, czy też do jakichś tam współprac, sobie coś przetestuję. Ale też właśnie powoli, ostrożnie, jedną rzecz na miesiąc, czasem dwie rzeczy na miesiąc, ale tak, żeby naprawdę dać tej skórze spokojną szansę, znieść tę zmianę. No i nie ma czegoś takiego jak, um, jak skóra się przyzwyczaja i produkt przez to przestaje działać. To jest mit. Nie trzeba ciągle zmieniać produktów, żeby mieć efekty. Jeśli znajdziecie produkt, który się sprawdza i robi robotę, to spokojnie można się tego trzymać. Kolejne pytanie jest od Oli. Różne nazwiska, czy macie z tego tytułu jakieś trudności? Sama jestem przed ślubem, stąd pytanie. No więc my z Michałem yy, podczas, czy też po ślubie, nie zmieniliśmy nazwisk. Ja mam swoje, on ma swoje i tak już sobie żyjemy 8 lat. Teraz chyba dziewiąty rok zaczynamy. No i w tym czasie byliśmy i w jakichś tam szpitalach, czy też braliśmy kredyty. Nie wiem, mieliśmy różne przygody, gdzie te dokumenty były potrzebne i nigdy nie mieliśmy z tego tytułu żadnych problemów, nawet, nawet najmniejszych. I bardzo często też ludzie się pytają, e, na przykład, a co z dziećmi, których jeszcze nie ma, ale dobra, a co z dziećmi, gdyby te dzieci były w tej szkole i wy macie inne nazwiska, i co wtedy? No i ja na to zawsze odpowiadam, że jeśli nasze hipotetyczne dzieci będą w tej szkole, to pójdziemy z Michałem, przedstawimy się, powiemy. Agata Sawicka, Michał Maciorowski, dziecko Sawicko-Maciorowskie i będzie w tej szkole przez kolejne 3 czy tam 6 czy też 8 lat, i nauczyciele po prostu będą nas znali. Więc to też nie jest żaden problem. Ogólnie w tych czasach, kiedy zawsze mamy przy sobie telefon, to nawet w najtrudniejszych momentach jakiś szpital, wypadek, cokolwiek, wystarczy mieć ze sobą zdjęcie aktu małżeństwa. I wiecie, wszędzie wyjdziecie. No więc te różne nazwiska nie tworzą żadnych problemów. Dobra, kolejne pytanie jest od Ani. Jak zastąpić sobie pustkę po odejściu z kościoła albo po odejściu od religii? O, oh, ale dzisiaj bomby walicie. No nie wiem, jakby skąd się, skąd się bierze ciężar tych pytań, ludzie. No ale dobra, jakby to znowu jest pytanie, które mi bardzo siada, bo ja jestem, czy znaczy wychowałam się w bardzo religijnej rodzinie, takiej tour, bo wręcz moi rodzice byli pastorami kościoła protestanckiego przez chyba 25 lat, więc u nas było Jezus o poranku, Jezus do śniadanka, Jezus do jogurciku, Jezus przy sprzątaniu, na obiad, na kolację, poniedziałek, wtorek środa, czwartek, zawsze always Jesus. No, więc religia była ogromną częścią mojego dzieciństwa, potem też życia. No, a teraz jako dorosła osoba jestem ateistką, z czego się bardzo cieszę. Natomiast znowu to odejście od religii nie było wcale takie łatwe, bo religia do mojego życia wprowadzała dużo takich rytuałów. No i jak przestałam chodzić do kościoła, przestałam się modlić, to miałam często takie coś, że ja na przykład nie mam pojęcia, co zrobić ze swoją niedzielą, bo ja nigdy nie miałam wolnej niedzieli i, i wstawałam rano i miałam takie. Jezu, jak ten dzień jest bez sensu, co tu robić? Jak, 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 jak ludzie żyją, nie chodzą do kościoła? Dla mnie bardzo pomocne okazały się nowe zajawki, takie rzeczy, na które wcześniej nie miałam może czasu czy coś, którymi mogłam się teraz zająć i właśnie sobie je robić w tę niedzielę. Dlatego teraz w niedzielę zawsze idę na jakieś zajebisty spacer z psami, Idę sobie pobiegać. Idziemy też na wspólne śniadanie z ziomeczkami. Mam nowe, fajne rutyny, które idealnie wpasowały się w to miejsce. Natomiast co do samej takiej potrzeby modlitwy, czy jakiejś, nie wiem, religijnej medytacji, albo czytania pisma, to ja, ja z tych rzeczy szczerze mówiąc, nigdy za bardzo nie lubiłam. Robiłam je tylko dlatego, że mnie do tego po prostu zmuszano, więc jakby łatwo było mi z tego zrezygnować. I, I nie musiałam szukać sobie za bardzo zastępczych rzeczy. Bo też czasem mi się wydaje, że ktoś może na przykład odejść od kościoła albo od religii, ale dalej mieć taką pewną potrzebę duchowości i takiego połączenia, nie wiem, z innymi, ze światem. I to też na pewno można jakoś zaopiekować. Hmm. I tak jak, tak jak myślę, to u mnie to się chyba opiekuje głównie przebywaniem w naturze, że tak jak kiedyś. No właśnie tak se, może tak wzdychałam do Boga, czy coś. Tak teraz bardziej um, cieszę się właśnie. Jak widzę, nie wiem, las jeziora, jakiś czuję taką energię z moimi psami, z bliskimi. To są takie piękne dla mnie momenty. Może takiego trochę czegoś więcej. Ale to jest takie bardzo naturalne, bardzo takie oparte na prostym byciu tu i teraz i jakimś takim pięknie natury. No nie wiem. Może to jakoś tam, jakąś tam duchowością u mnie jest, ale nie wiem, właśnie nie wiem. Dajcie znać, co wy myślicie. Kolejne bardzo ciekawe pytanie jest od Emilii: Jak zacząć współżyć w związku? Czy jako kobieta mogę wyjść z inicjatywą? Jako kobieta stanowisz 50% swojego związku i możesz wychodzić z każdą inicjatywą, na jaką tylko masz ochotę: seksualną, finansową, emocjonalną, kulinarną, whatever. Każda, sportową, każda inicjatywa dla kobiety jak najbardziej. Myślę, że warto ymm, zacząć współżycie od jakiejś rozmowy. Od rozmowy z partnerem, o jego potrzebach, oczekiwaniach, jak wyobrażalibyście sobie, że wasz pierwszy raz by wyglądał. Myślę, że warto ten temat po prostu oswajać, bo jeśli ktoś, moim zdaniem przynajmniej, jeśli ktoś nie jest wystarczająco dojrzały, aby o seksie rozmawiać, to może nie powinien go uprawiać. Jeśli osoba się wstydzi już Mówiąc o tych rzeczach, no to ewidentnie ten poziom dojrzałości jest taki, no wiecie, trochę. Mm, wtedy bym zalecała ostrożność. Dlatego myślę, że rozmowa, Twoje oczekiwania, Twoje potrzeby, może jakieś doświadczenia wcześniejsze, czy, czy miałeś dobre, niedobre. Co z tego wynika do teraz dla Ciebie, jakie masz skojarzenia, co ja mogłabym zrobić, aby było ci komfortowo? Może gdzie, jak, kiedy i wiecie, po prostu całe miliony tysiące różnych pytań, żeby sobie tak właśnie fajnie luźno o tym temacie pogadać. No i myślisz, ta rozmowa już Wam powie, jak dalej ruszyć z tematem. Następne pytanie to soda stream, czy kola zero z butelki, czy jest różnica? A bo my jakiś czas temu kupiliśmy sobie soda stream i to jest taki. Takie jakby urządzenie, które nagazowuje wodę, i jeszcze można sobie do tego dokupić syropy i samemu robić kole Zero, Sprite'a i tysiące różnych innych napojów bez ciągłego zużywania takich plastikowych butelek, co jest mega spoko. Jeśli chodzi o smak, to ja czuję pewną różnicę, ale dalej ta Pepsi Zero, którą można sobie w tym syropie kupić, jest pyszna i jak dla mnie, soda Stream jest super. My jesteśmy zachwyceni z tego zakupu. Dobra, kolejne pytanie jest też pytaniem do Was, bo tu myślę, że w sumie co człowiek to, to jakaś tam odpowiedź, inna będzie. No więc, co według Ciebie jest głębokim kryzysem w związku, który definiuje jego koniec? Głęboki kryzys. Hmm. Ja jestem raczej takim człowiekiem, że myślę, że w związku można wszystko wybaczyć, więc dla mnie różne przewinienia to nie jest koniec związku. I przez wszystko wybaczyć mam na myśli to, że w związku zazwyczaj biorą udział dwie dorosłe, niezależne osoby, i każda z tych osób może sama zdecydować, co ma ochotę wybaczyć i z czym ma potem ochotę żyć. Dlatego, jeśli na przykład ktoś ma ochotę wybaczyć jakieś kłamstwa, jakąś zdradę, czy różne inne tam pozostawienia opuszczenia whatever. Zranienia, to jako dorosła osoba ma prawo sobie wybaczyć wszystko, co chce, bo to jest serce tej osoby i tylko ona decyduje. Dla mnie coś, co definiuje koniec związku, to obojętność. Jeśli jedna ze stron już totalnie ma w dupie, tę drugą osobę nawet się nie wkurza, nie smuci, nie, nie krzyczy, nie wiem, nie próbuje mścić, kiedy już nie ma żadnych takich uczuć i wchodzi obojętność, to moim zdaniem wtedy już. no to już jest taki, taka definicja końca. I nie do końca wiem, jak można wyjść z takiej obojętności, kiedy komuś już po prostu na nas nie zależy. No bo też wiadomo, jak jest jakiś kryzys, to nie zawsze mamy ochotę być dla siebie super mili i rozmawiać ze sobą o swoich uczuciach. Ale dopóki się nawet kłócimy, no to przynajmniej widać, że jakieś tutaj emocje są jeszcze. No więc myślę, że taka właśnie. Obojętność, to jest koniec związku. A z różnych innych kryzysów da się po prostu wyjść, dogadać i, i coś tam poprawić. Aparat mi się przegrzał, jak odpowiadałam na, na poprzednie pytanie, więc odpowiem na nie jeszcze raz. Nie wiem, czy to się usunęło, czy nie. Więc Karolina zapytała, czy od kiedy zaczęliście budowę domu, to przyjmujesz więcej współprac? Budowę domu zaczęliśmy jakoś w zeszłym roku, w listopadzie albo w grudniu, więc nie. Myślę, że zaczęłam więcej. Więcej współprac przyjmować jakoś tak z 2-2,5 dwa, dwa roku temu. I tak naprawdę nie wynikało to z tego, że odbędę, będę budować dom, bo i tak wiecie, dom, na no dom mam kredyt, więc zaczęłam brać więcej współprac wtedy, kiedy moje social media zaczęły się rozkręcać. I to był dla mnie bardzo ciekawy moment, bo tak właśnie z 2-3 lata temu. Sytuacja, znaczy nie tak, z 3-4 lata temu sytuacja wyglądała tak, że ja dostawałam tygodniowo na przykład 3-4 propozycje jakichś współprac, z tego miesięcznie wybierałam sobie na przykład 4 rzeczy albo 5, no i mogłam się z tego normalnie utrzymać, ale no wiadomo, różnie to bywało, czasami bywało krucho. W sensie, no wiecie, jak na tę ilość pracy, lata pracy, to się martwiłam, że kurde, tyle lat na poświęciłam, a ogólnie idzie mi tak. Średnio, natomiast 3-4 lata temu moje social media zaczęły się fajnie rozwijać, no i od tego czasu zaczęło mi wpadać nawet po 5, czasem 10 propozycji współprac dziennie, co jak sobie podliczyłam, czasami daje nawet po 130-150 opcji na współpracę w miesiącu. No i z tej całej puli naprawdę łatwo jest wybrać rzeczy, które mnie jarają, które są fajne. No, i korzystam z tego. Korzystam z tego totalnie, bo. Well, jestem z siebie po prostu dumna, że doszłam do tego momentu, że te moje 7 lat główkowania, kombinowania, rozwijania się czasu, łez i radości, doprowadziły do tego, że zmieniłam swoje hobby w pracę. No, i to jest naprawdę piękne. Ja się tego nigdy nie spodziewałam, bo jak miałam jeszcze jakieś takie. 18-20 lat, to zakładałam, że zawsze będę biedna, tak jak po prostu moja rodzina była biedna i że klepanie biedy to jest moja, moja przyszłość. Czasami do teraz jestem w szoku, że właśnie jestem tu, gdzie jestem. Więc budowa domu nie spowodowała większej ilości współprac. Bardziej powiedziałabym, że stabilne branie większej ilości współprac dało mi dobre, stabilne zarobki. No i przez to mogliśmy się zdecydować na budowę domu, ale. Mm, w sumie w tym roku biorę mniej współprac, niż w zeszłym i nawet teraz przez ostatnie 2-3 miesiące zrobiłam sobie właśnie taką przerwę odrobienia dwóch filmów tygodniowo na YouTube'a, bo też miałam takie poczucie, że po prostu tego wszystkiego dla mnie jest trochę za dużo. No i mega się cieszę, że mam taką swobodę, że mogę, jeśli chcę, pracować mniej i, i dalej jakoś jest ok. O! Mamy teraz pytanie z mojej ulubionej kategorii, czyli z kategorii stara dalej. Otóż ktoś zadał pytanie, co robić, gdy druga połówka jest chorobliwie zazdrosna o mój były związek? Chodzi o fakt, że ktokolwiek inny wcześniej mnie miał. O Boże, co zrobić? Więc co zrobić? No to spierdalać, ponieważ czyjaś zazdrość jest odpowiedzialnością tej osoby i to ta osoba powinna po wymyślić, co z tym zrobić. Co z tym zrobić, aby nie psuć sama swojego związku przez coś, co już dawno dawno się wydarzyło i nikt nie ma na to wpływu. Więc jeżeli twój partner nie jest wystarczająco dojrzały, aby się tą chorobliwą zazdrością zaopiekować i obciąża nią Ciebie, gdzie ty tutaj nie masz naprawdę żadnej winy, no to to jest bardzo spoko opcja, aby spierdalać z takiego związku. Och, okropne, jakby. Co ty masz z tym zrobić? No, jej umiałaś kogoś. Co ty masz być żelazną dziewicą, która czeka tylko na niego? Nie wiem, strasznie to jest. Strasznie to jest mech. Mm, mm, mm. Dobra, wiecie, co gorąco mi się zrobiło. sobie póki co zdejmę koszulę i lecimy z kolejnym pytaniem od Karoliny. Czy jako osoba, która jest za rozwojem osobistym, terapia i tak dalej, nadal też akceptujesz swoje wady? Hmm. myślę, że tak naprawdę. Od kiedy zaczęłam się wkręcać w rozwój osobisty, w sensie w terapię, bo tak poza tym to nie czytam, nie jestem jakoś wkręcona, nie wiem, w jakieś podcasty czy książki, mało czytam, raczej mało słucham. Moim głównym źródłem rozwoju osobistego właśnie jest terapia. No więc jako, od kiedy zaczęłam się skupiać na tej terapii, to. Mam wrażenie, że dopiero zaczęłam sobie pozwalać na mienie wad, i zaczęłam te wady po prostu akceptować i rozumieć. Przed terapią miałam bardziej takie podejście, że byłam często załamana sobą albo wkurwiona na siebie, że ja pierdolę, czemu ja taka jestem, czemu ja y, na przykład tracę energię przebywając z ludźmi, czemu nie, mogę, nie, mam, nie umiem mieć przyjaciół, czemu właśnie czuję się samotna, a z drugiej strony z nikim nie chcę się spotykać, skąd y, mnóstwo jeszcze innych. Wkurzających mnie rzeczy, i przez to ogólnie wkurzałam się na siebie. A teraz mam bardziej takie podejście, że staram się zrozumieć, skąd ta, to zachowanie, ta rzecz się we mnie bierze. I jak już to rozumiem, to wtedy właśnie w to miejsce wchodzi taka akceptacja i empatia, że okej, okay, to nie wynika z. Nim. Z dupy, tylko to wszystko wzięło się z różnych rzeczy, które w moim życiu się wydarzyły i w sumie to zasługuje na pewien szacunek. Oczywiście, ja różne, różne rzeczy próbuję sobie przepracować i daję sobie szansę na to, natomiast mam taką świadomość, że to wszystko wymaga czasu, a tu, gdzie jestem teraz, jeszcze jako osoba niekończąca terapii, jeszcze jako osoba w procesie, tu i teraz też mogę siebie bardzo lubić i akceptować, bo jestem tylko człowiekiem. Więc myślę, że ten rozwój osobisty u mnie spowodował mocny spadek oczekiwań co do mojej osoby i ogólnie dużo wyższą akceptację swoich wad. I właśnie nauczył mnie też prosić o wsparcie, zapraszać ludzi do tych moich dziadowych miejsc i ogólnie, no, polecanko. Hmm. Czy związek, w którym typ albo typiara przestał Ci się zwyczajnie podobać, w sensie, że nie czujesz już pociągu seksualnego? Czy to red flag i koniec? Wiesz co? Moim zdaniem chemia to jest coś, co, co w sumie można odzyskać i można też sobie stworzyć. Więc jeśli między wami kiedyś chemia była, to ona jak najbardziej może wrócić. Zwłaszcza w dłuższych związkach myślę, że patrzenie tylko na to, czy jest ten pociąg, czy nie ma tego pociągu, to by, to by po prostu prowadziło do ciągłych rozstań i rozwodów. A właśnie da się, to, da się tę przeszkodę pokonać, tylko no, wiesz, już, już nie wiem jak. Bo też nie wiem z czego wynika to, że ten pociąg fizyczny, seksualny wygasł akurat w Waszym przypadku. Bardzo często pociąg seksualny, mam takie przynajmniej wrażenie, jakby z jakichś tam swoich doświadczeń, um, że on gaśnie wtedy, kiedy inne części naszego życia z partnerem leżą. Na przykład partner. Nie jest tak naprawdę partnerem, jeśli chodzi o obowiązki domowe. Czyli nie sprząta, nie gotuje, oczekuje, że wszystko będzie zrobione, upracowane, ugotowane, i wtedy nagle kobiecie kończy się pociąg seksualny. Podczas gdy on się wcale nie skończył nagle, tylko po prostu ciężko jest czuć pociąg seksualny do swojego synusia. Zapędów nie ma, a to tak trochę jest, no nie? że jak partner po prostu jest dzieckiem, no to jak się tutaj... No, jak ten... Myślę, że z taką utratą pociągu to warto byłoby się przejść na przykład na terapię par albo razem do seksuologa i trochę podrążyć temat, bo zazwyczaj to nie wynika tak po prostu z niczego. To, to wiesz, takie rzeczy się nie biorą z powietrza. Ale skoro już raz mieliście, to myślę, że spoko, da się to przywrócić. Jeśli właśnie trochę rozgryziecie temat. Zmieniłam trochę ustawienie, żeby sobie tutaj wygodnie teraz usiąść i się oprzeć. No i lecimy z kolejnym pytaniem. Czy masz czasami takie zwiechy na zasadzie jej, znowu ten weekly, co tu kręcić? Stara, mam bardzo dużo takich, znaczy może nie dużo, ale mam trochę takich zwiech. Głównie myślę, to wynika z tego, że czasami wchodzi mi taka faza, że o oh my god, ja jestem taka nudna i ciągle, ciągle mam nagrywać samo nikogo to nie będzie interesować i może powinnam się jakoś postarać i wymyślić coś ciekawego, coś ciekawego trzeba by zrobić i wtedy z kolei wchodzi mi taka faza, no tak, ale co, mam udawać, że coś robię, tylko pod weekly? co też jest jakieś takie po prostu głupie. No i wtedy już zauważyłam, najlepiej pomaga mi przerwa. Przerwa odkręcenia. Dwa dni wolnego i wraca mi mózg i wtedy wracam do mojego typowego podejścia, czyli Kręcę to, co robię. Bez żadnych tam udziwnień, po prostu. Robię to, to to kręcę. I tyle. I wtedy zazwyczaj już wraca mi dobra faza i jest spoko. I na koniec weźmiemy sobie takie lżejsze pytanie. Co najbardziej cię ekscytuje w nowym domu? Hmm, well. Yy, to w zasadzie zależy od tygodnia. W każdym tygodniu mam fazę na coś innego. W tym tygodniu mam fazę na strefę gospodarczą. Jak ja sobie wyobrażam moją przyszłą pralnię i suszarnię i ten pierdolony prysznic dla psów osobny przy tylnym wejściu do domu, to mam po prostu takie, o Boże, czemu ja tego jeszcze nie mam? No bo wiadomo, ostatnio dużo pada i pranie cały czas suszy mi się w salonie, psy cały czas wracają ze spacerów mokre w błocie, muszę je myć, ogólnie wszędzie jest syf. Cała moja chata obecnie wali mokrym psem. Wszędzie jest pranie, bo ja ciągle te ręczniki muszę prać. I nie nadążam, bo mam malutką pralkę, która się wciska pod ten zlew. No nie wiem, ogólnie bardzo potrzebuję pralni suszarni i chciałabym czasami nie musieć w swoim własnym salonie ciągle patrzeć na, na pranie. Parę miesięcy temu jarałam się głównie kuchnią, salonem, ale teraz my się tylko i wyłącznie opralni i suszarni. Czy to jest znak, że ja zaraz mam 30 lat? Chyba tak, co? <grym> I wyobrażam sobie te miejsce w swojej strefie gospodarczej, gdzie będzie wisiał mój Dyson, moja osobna suszarka, o Boże! <grym> oh, can't wait! No, więc <grym> na dzisiaj to <jest> tyle. <grym> Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, jak zwykle zapraszam do komentarzy, zapraszam też na Instagrama, na TikToka i do zobaczenia! w następnym odcinku. Bye! -o!